Hej, cześć, to jestem Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Darkest Dungeon. Dziś będziemy kupować grę. Pokażę, jakie im artefakt dałem na dzisiejszą misję. Po prostu lepszych nie miałem. A na nich w ogóle nie mam żadnych dobrych artefaktów. A raczej błyskotek. Dzisiaj pójdziemy do Norowiska, bo jeszcze tam nie byliśmy. Więc zaczynamy. I jeszcze przepraszam, nie było tego odcinka w poprzednim 2 dni temu chyba. Bo źle się czułem, więc nie chciało mi się nagrywać, bardzo źle się czułem, więc nie mogłem nagrywać. Kurde, prasi. Więc się mniej więcej 2 razy powtórzyłem. Dwie łopaty. I jeszcze dwie pochodnie. Dwa klucze, woda świecona. To się na pewno przyda to. Tego. Coś jeszcze? Mogę. Łopata. Więc kontynuujmy. Kontynuujmy. Zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Więc już jesteśmy.
They breed quickly down there in the dark.
I zaczynajmy to eksplorację.
But perhaps we can slay them even faster.
Tędy. Tak, będzie dobrze. Tak pójść. Tylko trzeba dać łopatę.
Such blockages are unsurprising.
Ale tak mam ich dość dużo, więc nie trzeba.
These tunnels predate even the earliest settlers.
Książki paszą. Książki ble. No, z tego z dobrych rzeczy. I tam świniaki. To i tego tak jakby walnąć. Tak, żeby już padali. Aha, to ci znaczy głuszenie. Głuszenie. Pewno chorób będę dawać. Strzelić tego świniaka. Świnioka. Walnąć kolejnego. No kurde, pudło. Show, nie rób tego. Nie tego świniaka. No i ten padł.
Great is the weapon that cuts on its own.
Tak ci bliżej. Bębniarz. Kurde, nie. Walnąć tego. Kurde, krwawi nie weszło. Sio stąd. Świnioku. Nie zaraź go niczym. Sio. Tym bębnem.
Walnij tym.
Their formation is broken.
I po nim.
Maintain the offensive.
Zarazić tego. Tak, zarazić, żeby nic nie walnął. Kurde. Również tutaj na te ci są odporni. Kurde. No jeszcze wszyscy właśnie to chciałby załatwić. Płyt ostrze mu wykupić, kurde.
Press this advantage. Give them no quarter.
Nie pomyślałem za dobrze. Jak sami wiecie, nie myślę za dobrze. Każdy to wie. Ogól go. I po świniaku. Szybciej, szybciej. Masz tym kilofem. I to. Sadło się. Tym też. Już padł. Więc mogę leczyć. Tak, mogę się wyleczyć. I padł.
A slow death. Unforeseen.
Czas się obrazy.
Unforgiving.
Cały koniec. Oczywiście idziemy dalej. Za prosto. Misja nigdy nie jest za prosta. Mówiłem, że nie za prosta.
Watch your step.
Bandaże. To klikaj z moją ręką. A, gdzie jest bandaż tu? Jest. Zbierać, wpadać i znajdywać. W pokojach już nie powinno być, bo to chodzi, żeby załatwić wszystkich w pokojach. No i nie ma. Więcej skarbów na las. Plecaczek. Coś ciekawego.
A fortune waiting to be spent.
Nie za kasa. Tu jest 40, 50. Zrób to. Jest. To chyba cienko to zrobimy. Kurde. Kurde, robal. Po nim.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dalej, dalej, dalej. Ten już też powinien zginąć. Tego nie ogłuszy się. Kurde.
Zjeżdżać.
A death by inches.
Dalej, dalej, nie, walnąć go. Padł.
Back to the pit.
Świetnie poszło.
Be wary.
I idziemy dalej.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Ale po ciemku. Bo tu gdzieś trzeba ich otestować. I jeszcze to kapłankę wyleczyć z różnych chorób. A raczej trochę zapalimy. Kurde. Włącz to. I dalej. Robactwo jedno. I obydwa. A kotki dwa oberwały wszystkie dwa. Kurde. Walnąć.
Continue the onslaught.
I paść.
Destroy them all.
Ogłuszyć można ich. A z O. Coś tam się da. I ja tak nie na wyższy poziom. Walnąć tym. Kurde. Masz grzybie. Nie za dobrze.
Mortality clarified in a single strike.
I masz tym.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
I on trzeba aż tak leczyć. Użyj umiejętności wyleczy za dużo ilość życia. Nim aż tak się nie trzeba przejmować.
These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
Krew. Dobra, już użyję tej trucizny. Ale truciznę chyba to wyrzucić. Za to i iść dalej. Czyli na marne wziąłem chyba. Gdzie jest skrzynek? Bo nie przeciwnik, który będę je chronić. Już jestem. Nie, nie trzeba.
Beczuszka się wybrało to. Tak. Podaje obrażenia. Świetnie. Dalej. I dalej. Kurde, myślę. A tak to działa. Myślałem, że drugim klawiszem. Dalej. No, prychy. Wiesz to. I za 7. Tak źle nie idzie. I tak mam powiedzieć dalej. I masz ty. 5 krwawienia.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Ten już zginie. Potem ogłuszy. Nie wiem.
Ringing ears, blurred vision.
Serio znowu.
The end approaches.
To. Leczyć, leczyć, leczyć. I wolę tą w tej. I masz ty. I gin z tym. Żryj to i tamto.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Nie przyda się woda święcona jednak. Nie chcę ryzykować, więc ona bierze to. Serio, nie chciałem ryzykować, jeszcze to wyrwała.
Mechanical hazards possessed by evil intent.
Jest to. Kurde. Pech za pechem.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
I dalej. To ci pójdę do stresowania się. Nie zauważysz, co zamieni. Jak nieuważny jestem. Kurde. Chodźcie to. Wszystkich z tyłu. Grać tym. Nic nie wyszło. Teraz nasz spodu potwór bujo.
Diminished.
Robić to.
Masz to. Bombę trucizny. O kurde. Jest źle. Będzie mogła leczyć wszystko. Będzie tylko wszystkich mogła leczyć. Po nim? Po tym nim też będzie.
A dizzying blow to body and brain.
Co z tymi krytami mają? Ech. Serio? Jeszcze 3 dostał.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Jeszcze umrze się okaże. Ale już powinien być leczony. Lecieć tutaj. Strzał w łeb. Jeszcze piątka. Powinien go załatwić. No.
Success so clearly in view.
Już ma 90.
Or is it merely a trick of the light?
Ma 90! To są żarty. Nie. Nie. Że szłem dalej. Strach przed nadrealnymi, kurde, serio. Postarałeś się. Jeszcze klucze na marne wziąłem. Żadnego zwiadu, kurde. Jest to koniec tej misji.
Their squeals fade.
Proszę negatywnych perków nie zostać za dużo.
Their confidence is shaken.
Jeszcze choroba jeszcze. Czujność. Serio. Nie przydaje się. Serio. Beznadzieja. Wielka beznadzieja.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
To jest do leczenia, trzeba ich brać. A tu jest to lazaret. Leczymy. Tutaj co wyrzucić? A, to jest to. Czy to? To bo tańsze, a sens nie aż taki ważny, aż tak jest. Teraz powiedziałem? Czuję się mądry. Ehe.
To jest już mocniej. To. Oj, on. On tutaj może być. Tylko trzeba wymienić jedno. Chciałem właśnie to jedno mieć. Kurde, klikaj. Dobra. I to wykujemy. Coś zobaczę, czy mogę ulepszyć wóz. Bo przydałoby się. Muszkieterka jest, jak to. Kogo wyrzucić? A coś jakie ma dobre perki czy złe? A to jest. No to jest dobre! A jak łuczniczka, co ma Z, Z, S, cel i. Bo to jest niestety ta sama postać, tylko ma inaczej wygląda. A to, no kurde, to jest. Cel biegł w jakiejś czasowej. Dobra, wrzucam ją. Nie mam miejsca. Jest. Inaczej to się włącza. Trzeba wyjść, co zrobić. I jest to.
Suffer not the lame horse, nor the broken man.
Wolę muszkieterkę. Klikaj. Co to według poziomów. To jest chyba na tyle, już mi się daje, nie chcę nagrywać, więc komentujcie, subskrybujcie, komentujcie, widzimy się następnym. Hej, cześć, pa.